Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut oraz finansów. Token Floki odnotowuje ponad 40% wzrost w ciągu ostatnich 24 godzin. SafePal inwestuje w szwajcarski bank Fiat24 i wprowadza kartę Visa USDC. Coinbase Future ogłasza notowanie trzech nowych altcoinów. Michael Saylor spekuluje, że bitcoinowy ETF może spokojnie konkurować z indeksem S&P 500. Sąd w Czarnogórze wydał zgodę na ekstradycję Do Kwona do Korei Południowej. Gary Gensler nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, czy Ethereum jest papierem wartościowym. Crypto.com nawiązuje strategiczne partnerstwo z Alpha Group w celu rewolucji w sektorze mody cyfrowej. Na całości artykułów oraz dużo więcej zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.